Panie Marszałku, Panie Premierze, Wysoka Izbo! W debacie nad Funduszem Odbudowy i Krajowym Planem Odbudowy kompletnie zapomnieliśmy o tym, że jako Europejki i Europejczycy stworzyliśmy plan odbudowy po pandemii jako most od kryzysu do zielonej i innowacyjnej gospodarki. A przysłany wczoraj do komisji dokument nie jest takim mostem. On nie jest nawet chybotliwą kładką. K P O jest oparty na mało ambitnej polityce energetycznej Polski i tylko utrwala politykę opartą o paliwa kopalne, węgiel i gaz. Wiele inwestycji wpisanych w K P O jest niezgodnych z zasadą nie czyń poważnej szkody i może doprowadzić do degradacji środowiska. To nie jest Krajowy Plan Odbudowy, to jest krajowy plan zmarnowanej szansy.
Pani poseł Małgorzata.